Są różne takie techniki w ogóle cielesne, że na przykład jest taki punkcik tutaj.
Okej. Przy kciuku.
Tak, to się też nauczyłam, jak byłam w Fabryce Gwiazd, to nas tego nauczyli, że jest taki punkcik tutaj energetyczny między tu.
Dobrze, czyli między palcem wskazującym a kciukiem.
Tak. I tu jak go się tak mocno naciśnie, to to boli. I to jest w ogóle punkt, który, który należy rozmasowywać, żeby jakieś tam połączenia energetyczne w ciele dobrze płynęły. Natomiast można ten, ten stres swój wytresować troszeczkę. Że kiedy on wchodzi i czujesz, że już sobie z nim nie radzisz, to naciskasz ten punkt. I to jest takie, że można to sobie zrobić tak <laughs> trochę niewidocznie.
Trochę się rozpraszasz też.
I troszkę się rozpraszasz i troszkę uczysz swoje ciało, że to nie jest to, czego oczekujesz od tego ciała, nie? Że chcesz, żeby się troszeczkę gdzieś tam uspokoiło.